Na kogo głosować? Na listę numer 1. Dlatego, że Polska potrzebuje zmiany. Odsunięcia od władzy raz na zawsze udecji, liberałów, komunistów i Wałęsy. Przekreślenia w ten sposób układu, który dławi dziś energię milionów Polaków. Tylko my potrafimy to zrobić. Dlatego, że dotrzymujemy słowa. Nie pękamy, gdy pękają inni. Dlatego, że jesteśmy skuteczniejsi od Olszewskiego, uczciwsi niż Moczulski, bardziej realistyczni niż Korwin-Mikke. Nie wierzcie Państwo w spreparowane sondaże. Są ostatnim ratunkiem tych, którzy te wybory przegrają sromotnie. Za pół roku, po uchwaleniu nowej konstytucji, usuniemy Wałęsę z urzędu prezydenta. Wałęsa zdradził, osłania komunistów, toleruje rozkradanie Polski, nic nie robi. Zdrada Wałęsy przypieczętowała zmowę komunistów z grupą Geremka, Mazowieckiego, Michnika i Lityńskiego, zawartą w przeddzień Okrągłego Stołu.
Przeszłość podkreślamy grubą linią.
Odpieprz się może, co? Może się odpieprz od generała teraz.
Generałom bezpieki, komunistycznym zbrodniarzom nie spadł włos z głowy. Do spółki z udecją, liberałami i Wałęsą mają dziś wszystko. Wille, banki, służby specjalne, prasę, telewizję, prywatyzację. Gdy przyszedł dzień, w którym można było zerwać definitywnie z przeszłością, na ich stronę przeskoczył jeszcze Moczulski. Zdradziło wielu. Wielu nie przeskoczyło własnego życiorysu. Tacy ludzie nie mogą rządzić Polską. Porozumienie Centrum ma ludzi nowych, dynamicznych, wykształconych. Antoni Tokarczuk, Adam Lipiński z Wrocławia, Ludwik Dorn, Krzysztof Tchórzewski. Byliśmy jedynym dużym klubem bez kapusiów bezpieki. Nikt z nas nie głosował na dwie ręce. Mamy moralne prawo i zdolności przeprowadzenia zmian w Polsce. Zbudujemy nowe, sprawne państwo z radykalnie ograniczoną biurokracją, bez aferzystów, łapówkarzy i kapusiów komunistycznej bezpieki. Polska może stać się bezpiecznym i szczęśliwym krajem, bez złodziejstwa, kłamstwa i niepewności jutra. Głosuj na Porozumienie Centrum Zjednoczenie Polskie. Listę numer 1. Spotykaliśmy się przez 12 dni. W setkach listów i telefonów mówili Państwo, że była to prawdziwie wolna telewizja. Dziękujemy. O tym, czy będziemy spotykać się dalej, zadecyduje 19 września. Głosujcie Państwo na listę numer 1.